Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii Heavy Rain. I przed nami próba Ethana. Tak, powiem wam, że ja się cieszę, że ja w tamtym momencie skończyłam odcinek, bowiem mogłam się zastanowić, jak tu postąpić, co zrobić. I, i co ja zrobię? No dobra, nie powiem wam, przekonacie się sami. Ale naprawdę, to, to, to jest moment i to jest gra, która no...
Tak? Czego chcesz?
zabrała mi trochę czasu na zastanowienie się.
Tysiąc razy wam mówiłem, że nie życzę sobie ćpunów pod drzwiami. Hej! Spokojnie, stary, dobra? Wyluzuj. <laughs> Czego chcesz? Prochów? Kasy? Powiedz, czego ci trzeba. Na pewno się dogadamy, co? Zaraz rozwalę ci łeb, skurwielu!
O kurczę, był przygotowany.
Przyłazisz do mojego domu kraść mój towar? Zaraz cię zajebię, skurwysyn!
Wiesz, jak na razie to ty swój dom demolujesz, tak?
Możesz, przestaniesz się, kurwa, kręcić? Nie chowaj się, napruty złamasie!
Nie to, że coś, no. Nie, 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 zostaw, zostaw. Dobrze, żebyśmy jeszcze umieli trafić. A!
Słyszę cię, kole...
Dobra, tylko, no. Okej. No i co, trzeba było strzelać po całym domu?
Czekaj, stary! Dam ci co tylko zechcesz. Mam towar, kasę też. Chcesz działkę? Proszę, proszę, nie zabijaj mnie. Mam dzieci. Moje dziewczynki, patrz. To Sara, a ta malutka to Cindy. Proszę, człowieku, chcę je jeszcze zobaczyć. Proszę, proszę, nie strzelaj.
Też jestem ojcem. Ale nie mam wyjścia.
Ja obiecałam sobie, że ja Ethanowi jak tylko jestem w stanie pomogę. Więc dlatego to zrobiłam. Obawiam się po prostu, że jakbyśmy stracili tą wskazówkę, to nawet jeżeli kolejne dwie przejdę, niekoniecznie musi mi się udać uratować syna.
A w ogóle to jestem z was bardzo dumna, bo naprawdę świetne dyskusje prowadzicie w komentarzach. Nie licząc tych ze spoilerami, ale na przykład jak e, w rękojeści serio. Ale jak na przykład dyskutujecie, kto może być zabójcą albo co się działo na danym odcinku, to naprawdę super. Jezu, no i to jest to, co ja mówiłam, żeby on wcześniej mógł jakoś to znaleźć bez wykonywania tych zagadek, prawda? Dobra, młody jeszcze żyje. Jeszcze się rusza, jeszcze jest okej. Dobra, pokaż adres. Tam na pewno będzie Roosevelt. <laughs> Takie mam przekonanie, no nie wiem. Dobra, stary, zabieraj się stąd, bo jak ciebie tutaj zaraz, wiesz, znajdą, to jeszcze bardziej pogorszysz sprawę. W ogóle też cieszy mnie, bo gra nie jest, słuchajcie, nowa i dużo z was oglądało już serię innych youtuberów, czy sami graliście, ale no... Ale piszecie, że po raz pierwszy widzicie taką czy taką akcję, że nie wiedzieliście o niej. No, to jest fajne właśnie w tego typu grach. O, i mamy Madison.
Matt, to Sam. Mam dla ciebie informację. Właścicielem mieszkania przy Mabel Street jest doktor Adrian Baker. To były chirurg, który sprzedawał ćpunom narkotyki na lewo. Dorobił się małej fortuny, wykupując mieszkania za bezcen, w tym też to na Marble Street. W końcu go złapali. Odsiedział parę miesięcy w więzieniu, no i odebrano mu licencję.
Ciekawe. Dzięki za informację, Sam. Odwdzięczę się.
Hej, Matt. Tylko uważaj, dobra?
Postaram się. Później pogadam.
Spróbujemy. O, też pisaliście, że w ogóle kolejne trzy rozdziały to będą takie mega, mega awesome.
Tu mieszka właściciel mieszkania, w którym Ethan odciął sobie palec. Słaby trop, ale tylko tyle mamy.
Zawsze coś niby, nie? Jezu, jaki creepy gość.
Cześć. Podobno sprzedaje pan Betropen. Bez recepty.
Przykro mi, pomyliłaś adres. Żegnam.
Chwilę. Naprawdę potrzebuję pańskiej pomocy. Zapłacę.
Trzeba było tak od razu. Proszę, wejdź.
Wygląda na starego z boka.
Gdzie mi się cholera gapisz? Mówiłam, że z bok?
Więc potrzebujesz betropenu, moja droga. Kłopoty ze snem? Ile ci potrzeba?
Bo ja wiem, trzy, może cztery opakowania.
A tak, roczny zapas.
No dobrze, żaden problem. Napijesz się? Właśnie szedłem sobie zrobić.
E, nie, nie, za wcześnie.
Nie, dzięki.
Alkohol łagodzi efekty uboczne, nie uważasz? Tak czy siak powinniśmy wypić za twój pierwszy zakup.
Jezu, możesz mnie nie dotykać? A naprawdę jest odważny, że idzie do jakiegoś starego faceta i chce jeszcze tutaj omyszkować.
Pierwszy raz cię tutaj widzę. Kto ci o mnie powiedział?
Um, ludzie.
To mętna okolica. Ludzie gadają.
Leki?
Może pan załatwić inne rodzaje leków?
Wszystko ma cenę, moja droga. A ty masz swoją cenę?
Co?
W życiu. Daruj pan sobie.
Mówiłam, że z bok.
Słyszałam, że wynajmuje pan ludziom mieszkania. Szukam czegoś.
Przykro mi, skarbie, wszystko zajęte.
Szkoda. Szukam czegoś w okolicach Marble Street?
No chyba niesmaczne. Jakoś nie wygląda na ucieszonego.
Nie napijesz się?
No mówiłam, że nie chcę.
Mm, <laughs> nie chce mi się pić.
Wypiszę ci receptę. To zajmie sekundę. Zaczekaj.
Okej.
Facet przyprawia mnie o dreszcze. Rozejrzę się szybko po mieszkaniu, może uda mi się coś znaleźć, zanim wróci.
Nie martw się, mnie też przeraża. Jest gdzieś tutaj coś, jakieś... Nie, tu nie ma drzwi. O, tam coś jest. Po- pokaż to. No, wróć, obróć.
Nie, jakieś książki medyczne. Nie wiem, co to jest. O, a tu, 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 no tam, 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 o tam, o tu.
Zdaje się, że na odchodne zabrał sobie niezły zapas leków. Tu jest dość środków nasennych dla całej armii.
To weź sobie jedno za free. Dobra, chodźmy tu, zobaczymy. Siku mi się zachciało jak coś, o. Nie, tutaj akurat nie mogę. Dobrze, co tu dają? Dobra, jakaś maść na hemoroidy i tyle. Dobra, to tutaj za bardzo nic chyba nie będzie w tej łazience. Nie wiem, gdzie on wlazł. Tu wlazłeś? Jezu, to jego sypialnia. Chyba dobrze nie trafiliśmy. Blue Lagoon. Dobry drink w sumie. Dobra, czy ja tu coś mogę? Tu, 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 o tu coś mogę. A tu trup.
Rękawice chirurgiczne. Myślałam, że już nie pracuję w zawodzie. To pewnie jakaś pamiątka po dawnych czasach.
Wiecie, masz... Ja bym powiedziała, że sam z sobą się zabawia. Dobra, ja idę usiądę, że ja nic nie szperam. Mogę usiąść? Nie mogę? Jeszcze mam coś wyszperać? A tu szperałam, czy nie?
Doktor interesuje się nieruchomościami, między innymi.
No ale to już wiedzieliśmy tam. Doktorku?
Mała wścibska myszka.
Mm.
Zabawimy się we dwójkę, kochana.
O nie, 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 nie. To ty się sam sobą pozabawiaj.
Zobaczysz.
Ja nie chcę na nic patrzeć. O! Już jakiegoś trupa ma.
A, przywitaj się z Matthew. Podobno robił spis ludności. Jeszcze jeden cholerny rządowy szpicel.
Nie wiem dlaczego, ale sytuacja mnie bawi.
Więc interesuje cię mieszkanie na Marble Street. Wynajmuję je koledze, Paco, skoro chcesz wiedzieć. Nie mam pojęcia, co tam robi. Może sprowadza tam dziewczyny z niebieskiej laguny? <laughs> Szczerze mówiąc, to mam to gdzieś. Dopóki płaci, może robić, co mu się żywnie podoba. Ale dość tych pogadanek. Tęsknię za salą operacyjną, wiesz, więc staram się nie wyjść z wprawy.
Nie, krzyk sobie odpuśćmy.
Nie mam tu narzędzi, więc używam tego, co mi wpadnie w ręce. Niestety musisz to jakoś przeboleć.
Panie, ja się spodziewałam, że ty inaczej się ze mną zabawiać chcesz.
Nie ruszaj. Może trochę zakłuć.
No krzycz, głośno krzycz. Krzycz, maleńka.
Zauważyłaś to kiedyś? Kiedy tylko zabierzesz się do jakichś prac domowych, ktoś dzwoni. Tylko pozbędę się gości i zaraz do ciebie wracam.
A tak, idź, idź, ja sobie wtedy się uwolnię.
Nie ruszaj się, zaraz wracam.
O, ja może trochę powrzeszczę, słuchajcie, to mnie ktoś tam usłyszy może. Dawaj, dawaj tą nogą. O, a teraz krzycz. Krzycz. No. Dobra.
Szczęść Boże. Przychodzę z niewspomniającym Słowem Bożym oprawioną w formę tej wspaniałej Biblii, którą z wielką chęcią odstąpię za niewielki datek w wysokości jedynych pięciu dolarów.
O, przyszliśmy porozmawiać o Bogu, super.
Dziękuję, nie interesuje mnie to.
Świetnie, stary.
Ależ bracie, nie wierzę, że nie interesują cię słowa Pana naszego.
No tak trochę nie. Trochę mnie to nie interesuje. Wypadł, stary, z boku. Nie, nawet, nawet nie próbuj ty. W ogóle skąd ty masz tyle krzepy? Co ty tam ćpiesz? Że się zapytam. Czy to jest fizycznie niemożliwe, żebyś ty taki rozruszany był? Dawaj to, bierz, tłucz go, tłucz. Tak, i tam, i tam go, i mocno, mocno, trzy razy. Ach. Jeszcze raz. No, spadaj, stary. Idź, bo sąsiada zawołam. Jezu, co to za melinium, czy z czego, że niezniszczalny. Eh, nie w tą, w tą, w tą, dobrze, w tą.
Nie zdążyłam! Zostaw moją głowę! Mówiłem, że stary z bok. Ale ty udajesz. Oj, udajesz, maleńka. O, pięknie. Chociaż raz swoje wrzaski może odpowiednio pouskuteczniać. Dobrze, to dzisiaj już drugi trup. Ale wiesz, zajrzyj jeszcze do tej szuflady po te leki, wiesz? No, przydadzą się na przyszłość. No. Teraz kto? Norman. Dobrze. Ciekawe, czy on też kogoś zabije. Wiesz co, weź ten pistolet też na wszelki wypadek. Nie, weź ten pistolet. No dobra, może najwyżej się wróci później. Ja bym tam wzięła dla obrony własnej, patrząc, co się dzisiaj tutaj dzieje. Dobra, tam człowiek o czymś jeździ, podejdźmy może do niego. Objawy głodu, tripokaina. Dobra, rozmowa.
Możesz to zatrzymać? Norman Jayden, F B I. Możemy porozmawiać?
No dawaj.
<laughs> Jaki śmieszny.
Może wejdziemy?
No, tak trochę pada, stary, wiesz?
Szukam właściciela niebieskiego Chevroleta Malibu z osiemdziesiątego trzeciego. Nie obchodzi mnie, jak tu trafił i czy został ukradziony, czy nie. Chcę wiedzieć, komu go sprzedałeś.
Sorry, stary, nie kojarzę. Kiepsko u mnie z pamięcią do nazwisk.
Dlatego, że jesteś łysy?
Pamięć można zawsze przywrócić. Jeśli dowiem się, że sprzedałeś auto człowiekowi, którego szukamy, to czeka cię solidna odsiadka, mój Jackie.
<laughs> Chcesz mnie przestraszyć takim tekstem? Nie widziałem tego gruchota. Odpuść sobie.
No, czyli po sprawie to jedziemy.
Dobra, ty nie byłbyś cały, jakbyś tego wszystkiego nie przeszukał, prawda? Dobra, dawaj. Tu coś mamy od razu na starcie.
Krew? A skąd tutaj krew?
No wiesz, może sobie palucha obciął, jak nie wiem, co, co, coś naprawiał czy coś. Dobra, ja sobie najpierw tu poszukam wszystkiego. O, tu coś mamy.
Ta sama marka opon, co w aucie, którego szukam. Czy samochód zabójcy tu był?
Dobra, to jeszcze tam tak nas skierowało. O, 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 o. Ale dużo tego.
Rozmiar trzynaście. To muszą być ślady szajby.
A masz brudne buty.
Hmm, to nie samochód, którego szukam.
No, ale tutaj takie błoto i w ogóle brzydko jest, że no. Dobra, jeszcze tu.
Rozmiar dziesięć. Prawdopodobnie gość.
Tak, i teraz to.
Odciski palców. Pewnie szajby.
No co, tym swoim cudownym programem nie możesz sprawdzić? Czemu staliśmy z drugiej strony? Dobra, skanuj tu w takim razie. Nic nie mamy. Podejdźmy troszkę bliżej, tu. No i pięknie. I od razu coś tu mamy. No tu, tu, tu.
Uwaga do Iwo. W warsztacie wykryto ślady pyłków orchidei w powietrzu.
To czyje? Dobra, chodź tu dalej. Tu coś mamy. Za tymi pyłkami można byłoby iść, ale czekajcie, ja sobie podejdę najpierw jeszcze tu. Dobra, tu nic nie ma, to idziemy za tymi pyłkoma. Czemu mnie tu wsadziło? No latają tu te pyłki, patrzcie. Jak ja jeszcze o to.
Jakieś ślady niebieskiej farby. Te same ślady opon. Nie ma wątpliwości. Samochód zabójcy tu był.
I tutaj stał. Go tu malowali. Dobra, to ja podejdę jeszcze tu. A, coś mamy. To samo.
Więc tutaj średnio, dobra. Weź tak po drodze i ci skanuj jeszcze. Może pójdziemy za tymi pyłkami, tylko nie wiem, czy one będą nas gdzieś doprowadzały? O, tego chyba nie było, co? A może i było, skoro on się nie odzywa. Nie wiem. Dobra, chodźmy bardziej w tą stronę jeszcze. A tu byliśmy. No dobra, tu nic nie ma. To już macaliśmy chyba. Już wiecie co, to jest takie... O, to, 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 to.
Ślady krwi kończą się przy zbiorniku z kwasem.
Tak mi się wydaje, że tego za sobą jednak nie macałam, bo jest bardziej pomarańczowe o to. A plus. Tak, te, teraz już się, widzicie, zmieniło. Um, dawaj tak. Dobra, tu nic więcej nie ma. Tu mogę w to wejść? Mogę, dzień dobry. A tutaj nic nie mamy z tego co... A tu coś jest? Okej, o tu, tu, tu coś mamy. Ale to też jego. Dobra, teraz pytanie, gdzie jest ten zbiornik z kwasem? Obróć się. Nie wiem, te beczki, czy ja mam gdzieś indziej podejść? Weź tu. Nie, tu nic nie ma. A tam chyba dobrze przeszukałam. Dobra, to możemy wyjdźmy stąd. Obróć się. O, o, to, to, to chyba będzie. Tu, tu, tu. O, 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 jeszcze to zobacz. W końcu ty z F B I to ty wszystko musisz zobaczyć, prawda? I dawaj tu. No, mamy czeszunię. Mówiłam, weź broń.
Jeden z twoich kumpli zadawał za dużo pytań. No i trzeba mu było zalutować gębę.
Możesz mnie nie macać. Czemu tutaj dzisiaj wszyscy macają? I nie wiem, skąd miałeś drugą broń.
Łapy na głowę, psie! Nie mam teraz czasu na zabawy. Zejdziemy sobie z widoku i załatwimy cię jak trzeba.
<laughs> Mogę jakoś kopnąć, szturchnąć?
O!
Wybaczcie, że w takich momentach nic nie mówię, ale ja się po prostu skupiam straszliwie, tak? Łap to, łap to, łap to! Celuj w niego, już!
Dość tego pierdzielenia. Masz mi opowiedzieć o gościu w niebieskim samochodzie.
Chuj ci w dupę złamasie!
E, wyrażaj ty się może, co? Naciskaj.
Nie będę tracić czasu, Jack. Chcę wiedzieć, czyj to samochód.
Gówno mnie obchodzi, czego chcesz. Nie jestem kapusiem. Lepiej od razu mnie zgarnij, gnojku.
Masz ostatnią szansę, Jack.
Druga szansa?
Nie utrudniaj tego.
No i co mi zrobisz? Dobrze ci z oczu patrzy. To co? Zakujesz mnie?
Zastraszenie.
Cholera! Całkiem cię popierdoliło, gościu!
Kurwa, Jack! To nie ma nic do rzeczy. Tu chodzi o samoobronę. Pierwsza strona instrukcji. Zabij, bo ciebie zabiją.
Ej, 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 stój, dość! Zaczynam sobie przypominać. Wyluzuj i daj se coś powiedzieć. Nie znam tego gościa w ogóle. Chciał, żebym pozbył się trefnego wozu i dał mu nowy na lipnych blachach. Miał kasę, a ja nie jestem ciekawski. Powiedział, że mam dać znać jakiemuś Paco z tej, no, błękitnej laguny.
Wolałam jak leżał.
To wszystko, co wiem.
O!
Dokończymy naszą rozmowę na posterunku.
A my już dzisiaj mieliśmy błękitną lagunę.
Jesteś aresztowany. Masz prawo zachować milczenie. Wszystko...
Nie, nie w tym momencie, stary!
Nie teraz. Wszystko, co powiesz, może i będzie...
Hej, <laughs> chyba masz jakiś problem, facet.
Nie teraz. Opanuj się. Opanujemy się. Damy radę.
Obróć się.
Tylko ja mam jedno pytanie. Czy myśmy teraz przyćpali? Bo jeśli tak, to ja tego nie chciałam, ale z drugiej strony też nie chciałam, żebyśmy oberwali od tego gościa.
Dobra, pchaj go do tego samochodu. Wow, wiecie co? Ja chyba na dzisiaj już będę miała dosyć. Nie wiem, kto teraz? Shelby. To wiecie co? To, to może dzisiaj już skończmy sobie ten odcinek. E, troszkę krótszy, no ale wiecie. Mieliśmy dwa trupy, mieliśmy odpowiednią bijatykę. No, e, w sumie zyskaliśmy wskazówkę. Uciekliśmy zboczeńcowi i wyciąg- ten, wzięliśmy kolejnego podejrzanego, złapaliśmy. Pozytywnie oceniam dość ten odcinek, pomimo że był mega trudny, naprawdę. Dobrze, kochani, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć.